No, dodawać.
Witam sympatyków i kibiców Sarmacji Będzin. Mili Państwo, jesteśmy po sparingu. Sarmacja Będzin, Łagisza. Jak wszyscy widzieli, słyszeli, wynik meczu trzy do zera. Trenerze, no bardzo proszę ocenić ten mecz.
Sparing wygrany. Cieszy, bo e, dopiero, dopiero drugi. Wiadomo,
Taki sparing, taki derbowy, że tak powiem, był no na ostrzu noża, bo kilka...
tak zwane z podtekstami, tak zwane z podtekstami.
O właśnie, tak jest.
Yy, nie, tak poważnie mówiąc, yy, wiadomo, okres sparingów, same wyniki nie są naj, najistotniejsze, natomiast no, też yy, niezbyt fajnie jest wszystko przegrywać. Natomiast jak się wszystko wygrywa, to też jest trochę podejrzanie. Ale na, natomiast yy, dzisiaj, dzisiaj graliśmy z zespołem, który no, jest liderem A-klasy, więc jest duże prawdopodobieństwo, że możemy się spotkać w jednej lidze za parę miesięcy.
Budujące.
Yy, uważam, że w mecz weszli yy, lepiej, lepiej właśnie yy, nasi przeciwnicy. Yy,
A może taka taktyka trenera była?
nie, mieliśmy zagrać troszkę inaczej, natomiast jeszcze nie potrafiliśmy się do końca zorganizować, jeżeli chodzi o kwestię pressingu. Gramy te mecze, można powiedzieć, na przemian. Duże boisko, małe boisko, bo w środę gramy na, na dość dużych boiskach z tymi zespołami juniorskimi albo rezerwami, które narzucają dość duże tempo, jeżeli chodzi o intensywność. W środę graliśmy z Zagłębiem, tu chłopcy no, powtarzali, że no jeszcze czują w nogach, że bardzo ciężko im się, bardzo ciężko im się biega. Trochę nam potrzebowaliśmy czasu, żeby się zaadoptować do tego boiska znowu. No ale potem już ten mecz się wyrównał. Potem udało nam się zdobyć bramkę w końcówce pierwszej połowy drugą. No a druga połowa już się tak toczyła. Trochę jedni, trochę drudzy, trochę jedni, trochę drudzy.
Mili Państwo, ten trzeci gol, no trenerze, było utrwalone.
Natomiast nie było nic konkretnego. No, dziewięćdziesiąta minuta, dobre uderzenie Mariusza Czajki tam z trzydziestu metrów. Piłka w same, w same okienko jeszcze od poprzeczki, więc bramka na pewno Stadiony Świata. Natomiast to, tak jak mówię, druga połowa była już taka typowo, typowo na remis. Uważam, że żaden z zespołów nie miał jakichś takich super sytuacji bramkowych. Oczywiście jakieś były uderzenia z dystansu, gdzie bramkarze coś bronili, ale nie było takich sytuacji, gdzie no, powinna być ewidentnie bramka. No bo ustalmy też, no, uderzenie z trzydziestu metrów to no, rzadko się kończy bramką, a tutaj akurat było uderzenie no, yy, idealnie, można powiedzieć, wpadło.
Trenerze, no tak jak dzisiaj, to pogoda wyśmienita, bo trzy dni temu graliśmy w Sosnowcu, no, no trochę tak zimowo było, natomiast dzisiaj, no to bardzo ładnie. Natomiast jeszcze jedno zadam pytanie takie, co zawsze zadawałem. Jeszcze trener eksperymentuje.
Tak, jeszcze, jeszcze tydzień będziemy eksperymentować na pewno, minimum tydzień, yy, włącznie z meczem z Okradzionowem, więc i mecz z Ruchem, i mecz z Okradzionowem, to będą szeroko rozumiane kombinacje jeszcze.
No jeszcze jest bardzo dużo czasu do ligi. Dzisiaj mamy dziesiąty, yy, ligę zaczynamy dwudziestego trzeciego. Trochę, trochę późno, no bo tak jak mówię, no, zespoły, zespoły w Bytomiu, w Zabrzu za cztery tygodnie już ligę zaczynają, my zaczynamy za, za sześć. Dziwi mnie troszkę ta, ta rozbieżność temperatur między jednym pod, podokręgiem a drugim, no ale nie mnie to decydować. No.
Trenerze, no widzę po, po, po bramkarzach, że chyba pana głowa boli, bo mamy aż trzech bramkarzy. Dobrze, że mamy drużynę rezerwy, no ale cieszy.
No bramkarz to jest specyficzna pozycja, o ile zawodnika w polu można gdzieś tam coś poprzemieniać, coś poprzesuwać, jakoś to poskładać, no to bramkarza albo się ma, albo się nie ma. Uważam, że do tej pory, no, yy, było, biorąc pod uwagę ten zespół rezerw, no to było nas troszeczkę za mało, doszedł Marcin. Yy, wydaje mi się, że hierarchia się powoli tworzy na tej pozycji i, yy, i taka też będzie na, na, na ligę. Natomiast tak jak mówię, jeszcze, jeszcze dajemy sobie chwileczkę, chwileczkę czasu, bo yy, zawsze się może coś wydarzyć. Nie daj Boże, jakaś kontuzja czy coś, coś podobnego.
Trenerze, a jaki następny sparing?
Z ruchem, z rezerwami U K S-u ruchu, znaczy nie, nie tyle rezerwami, co juniorami, zespołem A jeden, więc zespół, który jest tam powiedzmy w środku stawki, jeżeli chodzi o Ligę Wojewódzką.
Na wyjeździe.
Yy, wiadomo, że zespoły juniorów funkcjonujące w klasach sportowych bazują teraz na mikrocyklu startowym, więc można powiedzieć, oni grają tak jakby ligę cały czas, tylko że bez punktów. Yy, więc trenują, można powiedzieć, nie tak ciężko jak my, yy, a tak jakby to był mecz ligowy. No i zobaczymy, na dużym boisku w Chorzowie myślę, że znowu będą nas rzucą troszeczkę na karuzelę, ale, ale jeszcze potrzebujemy tego, więc no, będziemy trochę musieli pobiegać, no.
Co to znaczy karuzelę? Rozumiem.
Będziemy musieli troszeczkę pobiegać.
Trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Kłaniam się.
Tam jest kot.
Marcin.